Hejka, właśnie jedziemy na plażę. Wątpię, że się pokąpiemy czy coś, ponieważ jest zimny wiatr, nie jest zbyt ciepło, mogliśmy wczoraj iść na to, ale no kto mógł się spodziewać. E, jedziemy autobusem e, dwieście trzy. Jeżeli jesteście w Barcelonie, musicie mieć wyznaczone pieniążki na bilet. Nie mają, nie mają jak wydać.
Jesteśmy w Portugalii, nie w Barcelonie.
W Portugalii, przepraszam, w Portugalii. I to jest ten bilet, jak tak to wygląda. Jeden bilet kosztuje do, e, kosztuje cały dzień, znaczy do tego punktu, gdzie jedziesz, dwa euro. Chcesz dodać?
Nie.
Nie? No, więc jesteście w Portugalii, w Porto, musi, ogólnie gdziekolwiek musicie mieć wyznaczone ilość pieniędzy na, e, na bilet. Pa. Ja właśnie dotarliśmy na plażę. Jest przepiękna woda. Jest przepięknie, jest troszkę zimno, jest... Gdyby nie wiatr, to byłoby nawet ciepło, ale jest wiecznie. Ale i tak, i tak ja może wejdę do, do wody. No kurczę, no pierwszy raz jestem w Portugalii, w Porto, nad morzem, nad, nad, nad tym wszystkim, to jak mogę do wody nie wejść. Oczywiście Artek trochę skoro wejdzie.
Ja się wpierdzielam, nie ma takiej opcji, że przyjechałem do Portugalii i się nie wpierdzielę do morza. <laughs>
Tak. Wejdziemy, jest, jest bardzo dużo ludzi, którzy surfują. Jest bardzo dużo ludzi, którzy surfują.
No, bo to właśnie w Porto, ta plaża w Porto słynie z surfingu. Tutaj zawsze przychodzą ludzie surfingować, bo są w miarę duże fale.
Tak.
Spoko, co?
Hejka, znajdujemy się właśnie w ich markecie. Jest ogrom rodzaj szyn, sera, szynki, kiełbas. Jest dużo stanowisk właśnie z warzywami, owocami. Mm, ich takie tak zwane croissanty.
Cała półka serów, pizzy, mrożonki. To wygląda jak takie nasza, nie wiem, jak Lidl albo Carrefour, albo jakaś większa stacja, jest pełno mięsa. Wygląda jak to jest świeże mięso. Są wina, wszystko jest. Normalnie wygląda jak market. Jest ogrom wybór wina. Normalnie cały pojemnik jest wina. Ceny są też okej, no. trzy euro, dwa euro, euro, trzy euro. Więc jest okej, wezmę muzyczkę, bo tutaj nikogo nie ma. Jest Milka, jest dużo słodyczy innych. Nie wiem, czy będziemy testować słodycze z stąd, dlatego że one wyglądają wszystkie jak słodycze, które jedliśmy. Są powiedzmy jakieś galaretki, a to jest coś podobnego jak u nas są w Anglii. Jest Nutella, ceny są w porządku, to chyba jest cukier, dwa euro, niecałe. Eee, są od ryb, różne ryby, są z rybami, sery. Więc tak. Mieszkała w Porto, to chyba bym codziennie chodziła pijana. Ceny wina jest bardzo tanie w porównaniu co jest w Anglii. Oczywiście martini jest, no oczywiście jest droższe jak to martini, ale jest ogrom wyboru wina. Całe tutaj stanowisko win. To są już inne alkohole, to są już whisky. A to chyba jest wódka, bo też wino. Nie, też jest wódka jakaś. Jestem w raju. Artek wybrał jakieś jedzonko, moja kanapeczka. To jest, tutaj jest ryba w końcu?
Kurczak.
Kurczak. Kanapka z kurczakiem. Smacznego.
Hejka, właśnie wytarliśmy z plaży, idziemy w stronę parku, jest ogromny park next to, <laughs> e, obok e, plaży. No park jak park, jest ładny. Się robi wow, jak tam powiedzieli w recepcji. Może dla niektórych tak, nie mówię, jest piękny.
Jest przyjemny, no.
Mamy ogromne jeziorko, jest przyjemny, można tutaj kocyk się rozłożyć, jest ogromny.
No jest, jest spory, są drzewka. Drzewka, pokaż drzewka.
Mm.
Są drzewka, ludzie, ludzie biegają, trenują, jeżdżą na rowerach, hulajnogach.
Tak, e, jestem w ogóle dziś... Jesteś...
Yy, no.
No jestem, że tutaj bardzo dużo ludzi, młodych, starych, bardzo dużo tu biega, uprawia sport. Jakieś po trzy grupy sobie się spotykają, ćwiczą, jakieś gumy do ćwiczeń mają, więc plus dla nich. No.
Tutaj wszędzie, gdziekolwiek, yy, gdziekolwiek się wynurzymy, gdzieś tam pójdziemy, to zawsze ktoś, jakiś Portugalczyk trenuje na jakiejś gumie czy na skakance cały czas na sportowo.
No nie dziwmy się, jak jeżeli oni muszą chodzić w górę, w dół, w górę, w dół, to też chyba bym codziennie ćwiczyła, tylko żeby się nie zmęczyć po kurtce czasu.
No, ale są strasznie aktywnymi ludźmi, strasznie dużo biegają, ćwiczą, fajnie. Ogólnie park też spoko.
A właśnie pani pobiegła.
Może sobie gdzieś pójdziemy zaraz. A w ogóle mieliśmy fazę, Aga kupiła wino. Mieliśmy sobie na skalpie tam nad morzem wypić winko z truskawkami. I co się stało? Aga wybrała wino oczywiście, które ma korek i nie mogę otworzyć, bo ani nie mamy korka do otwierania wina, ani Nic, próbowaliśmy starą metodą z butem.
Mam nadzieję, że nas widać. <laughs>
<laughs> Wsadzić butelkę w but i podbijać od ściany, ale nie dało się.
No nie dało się. Nie, też nie wzięliśmy kluczy ze sobą, więc wypijemy w domu, jak nam, wiesz, jak dostaniemy klucza, jak nie to no to jakoś tam sobie radę otworzy. O! Widzę coś interesującego, jakiś spadek. Może widok na, na coś. Czy jakiś widok miasta. Znaczy na, na park albo na, na jeziorko, bo jest. Tak jest jakiś taras. Tarasik, a chyba tylko to jest jakiś tarasik, nic, nic specjalnego.
I tutaj normalnie ten, chodzą se koguty. I u nich to jest normalne, że po ulicach w parku koguty se śmigają. Pokażę wam.
Normalnie jak stoi pięknie, żeby go nagrać, żeby mu zrobić tylko zdjęcie. Nie atakują ciebie, ale słyszałam, że jeżeli mogą się wkurzyć, mogą ciebie zaatakować. Pięknie się porąbie. Pięknie idzie. Och, pokazuje swoją dumę. Się śliczny jest. Tu mam jakąś kaczkę. To jest ogrom zwierząt. A tu mamy gęsie. Mhm.